Cześć, dzisiaj sprawdzimy, jak głośno jest w szkole. Zapraszam. To jest kolejny odcinek z cyklu. Sprawdzaliśmy już hałas w samochodzie, na plaży, w lesie czy od szumiących zabawek dziecięcych. Jeżeli film się podoba, to go polubcie i udostępnijcie dalej. Aby nie przegapić kolejnych nagrań, zachęcam do subskrypcji kanału i kliknięcia dzwoneczka. Jeżeli macie propozycję, co zmierzyć, to zostawcie ją w komentarzach pod filmem. Ten pomiar już chciałem zrobić od bardzo dawna. Wreszcie udało mi się znaleźć szkołę, która zgodziła się, udostępniła mi swoje przestrzenie, abym tam poszedł z tym miernikiem, wykonał pomiary, jednak wolała pozostać anonimowa, wiecie, tak na wszelki wypadek. Standardowo, tak jak zawsze, udostępniam wyniki tych badań, które widzicie tutaj na ekranie. Tym razem będzie to w formie dokumentów Google, więc dokładnie możecie zobaczyć dokładnie ten sam dokument. W momencie, kiedy będę go nawet edytował, coś będziecie potrzebowali więcej, to też piszcie w komentarzach bądź bezpośrednio maila do mnie, to Wam wszystko opowiem, opiszę i tak dalej, i tak dalej. Wykonałem czternaście pomiarów w różnych sytuacjach, podczas lekcji, w różnych pomieszczeniach, przestrzeniach w szkole, poza salami szkolnymi i wykonałem w trakcie przerwy, także w różnych miejscach w szkole. Analizując najpierw podczas lekcji w różnych miejscach, w różnych korytarzach, w różnych częściach szkoły. Było to, była to duża szkoła z różnymi skrzydłami przeznaczonymi do nauki ludzi w różnym wieku, różnych rzeczy. I teraz możemy zobaczyć, że tutaj ten hałas jest różny, ale jednak muszę powiedzieć dość wysoki. Szczerze mówiąc, mnie to troszkę zaskoczyło, że wynosił ten hałas czasami nawet do pięćdziesięciu pięciu decybeli, średnio około pięćdziesiąt jeden. To były około piętnastosekundowe pomiary w różnych miejscach w szkole. Widzimy, że hałas jest od czterdziestu czterech do tych pięćdziesięciu pięciu decybeli i wartości są bardzo różne. Nie znalazłem żadnych tendencji, co gdzie byłoby lepiej bądź gorzej. Moim zdaniem najważniejszymi powodami, dlaczego tak było tutaj głośno, to to, że podczas tych przerw ciągle tam jakieś dzieci i dorośli poruszają się po tych korytarzach, co powoduje, że właśnie tutaj jest najgłośniej. Prawdopodobnie te pięćdziesiąt pięć decybeli to jest właśnie taki przypadek, gdzie tam ktoś głośno szedł. I kwestia tego, że nie ma żadnej adaptacji akustycznej, bo jedna osoba idąca na przykład w szpilkach bądź w, jakimś, w jakichś butach na twardej podeszwie będzie stukała i tupała i będzie to słychać naprawdę dwa piętra niżej, bo takie miałem też sytuację. Druga rzecz, którą można było zauważyć, to kiepska izolacyjność drzwi do sal lekcyjnych. Jest to i wada, i zaleta. Wada, bo słychać, co jest w środku, zaleta, bo słychać, co jest w środku, więc wiadomo, w jakiej, jaka jest część lekcji i tak dalej, czy można wejść, przeszkodzić, czy, czy też nie. Dla porównania, tam gdzie nam się wydaje czasami, że jest bardzo cicho i, i nas ten hałas, to otoczenie relaksuje, czyli morze na linii brzegowej, to tam zmierzyłem sześćdziesiąt siedem do siedemdziesięciu jeden decybeli, czyli tutaj tak mamy, i tak mamy ciszej. Szukając dalej ciszy właśnie w szkole, poszedłem w różne pomieszczenia, bardzo zaskakujące. Byłem w dwóch toaletach i okazuje się, że w jednej z nich było najciszej, bo było trzydzieści siedem decybeli. W drugiej już było czterdzieści sześć, ale to był gdzieś hałas wynikający z przesuwania krzesełek w jakiejś przyległej sali. Średnia około czterdziestu trzech decybeli. W szatniach też bywało ciszej, one tam były rzeczywiście takie dość spokojne. Nie byłem w szatni, w szatni, tylko w korytarzach prowadzących do szatni, więc prawdopodobnie w samej szatni, gdzie jeszcze tam mamy dużo kurtek, różnych ciuchów, będzie jeszcze troszkę ciszej, ze średnią czterdzieści cztery decybele.
I dość cicho było w takim zapleczu technicznym budynku. To była taka jedna kondygnacja, gdzie właśnie były takie różne rzeczy techniczne, ale raczej tam nikt nie, nie przebywa, bo nawet nie ma za bardzo gdzie siedzieć. Oczywiście można znaleźć w naszym otoczeniu cichsze miejsca w lesie, gdzie już mierzyłem. Taka cisza, która się okazywała, że też nie było do końca ciszą, to było między dwadzieścia osiem a czterdzieści jeden decybeli. Także tutaj tak to wygląda. I teraz przeanalizujmy sobie hałas w trakcie przerwy i w okolicy tej przerwy. Stanąłem w jednym miejscu właśnie na korytarzu, niedaleko dzwonka, było to około pięć metrów od dzwonka i rozpocząłem pomiar kilka minut, no tam minutkę mniej więcej przed dzwonkiem na przerwę. Widzimy, że ten hałas zaczyna rosnąć jeszcze przed rozpoczęciem przerwy. Widzimy bardzo wyrazisty tutaj pik będący właśnie tym dzwonkiem na przerwę, osiemdziesiąt około siedem decybeli i widzimy, że ten hałas ciągle rośnie. Po jakimś czasie, tam trzydziestu sekundach, może niecałej minuty, uzyskuje taki stan ustalony mniej więcej. Natomiast, no nie chciałem przerywać pomiaru, ale chciałem sprawdzić jeszcze hałas w innych częściach budynku. No i widzicie tutaj właśnie w tym miejscu, dokładnie poruszałem się, szedłem korytarzem, schodami, klatką schodową na piętro, gdzie tutaj są dwa pomiary na dwóch piętrach, pierwsze piętro i drugie piętro, e, przestrzeni skrzydła, gdzie było nauczanie początkowe, czyli tam to nauczanie wczesnoszkolne jeden trzy bodajże. Na jednym piętrze tutaj było może dziesięć osób na dobrą sprawę, w tym przypadku dziesięć dzieci, więc widać, że tutaj mamy osiemdziesiąt pięć decybeli, to już osiemdziesiąt pięć, nawet więcej decybeli, e, mamy ten hałas ze szczytami pod dziewięćdziesiąt cztery na dobrą sprawę. Natomiast jeżeli poszedłem piętro wyżej, znowu tutaj widać tę przerwę, kiedy byłem w klatce schodowej, e, poszedłem piętro wyżej, gdzie tam było już dobrych kilkadziesiąt dzieci, to się okazuje, że tutaj uzyskiwaliśmy największe poziomy hałasu. Oczywiście byłem w odległości przynajmniej dwóch metrów od każdego dziecka, a w tym miejscu zarejestrowałem poziom maksymalny ważony krzywą A ze stałą czasową F wynoszący sto dwa i sześć dziesiątych decybela. Pik na C wynosił sto trzynaście, prawie sto czternaście decybeli. Te wszystkie wartości są dopuszczalne przez prawo na dobrą sprawę, ponieważ odpowiednio to jest sto piętnaście albo sto trzydzieści pięć decybeli dopuszczalne właśnie tych rodzajów hałasu. No i widzimy tutaj dalej, potem zszedłem, wróciłem, tu było w innym miejscu, na takim ogólnym korytarzu, tak samo jak tutaj, tylko w innym miejscu tego korytarza. Widzimy, że ten hałas wynosi już tutaj dobrze ponad osiemdziesiąt pięć decybeli, taki myślę mniej więcej uśredniony. Potem poszedłem do skrzydła, gdzie jest nauczanie starszych dzieci i widzimy, że tutaj jest już dużo ciszej. Także bardzo ciekawe wnioski. W tym miejscu mamy tutaj dzwonek na lekcję. Ponownie byłem wtedy już tutaj gdzieś jakieś dziesięć metrów i szedłem w stronę tego dzwonka. I w tym miejscu stałem już później do końca. I jak widzicie, musi potrwać pięć do dziesięciu minut, zanim ten hałas ustanie na tych korytarzach. Pomimo dzwonka tam cały czas bardzo dużo się dzieje, dużo ludzi chodzi, przechodzi i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ciekawe były te pomiary. Muszę powiedzieć, za całe te osiemnaście minut, które tutaj wykonywałem pomiary, uśrednianie i tak dalej, i tak dalej, wyniosło to osiemdziesiąt sześć decybeli, niecałe.
Jest to wartość teoretycznie większa niż dopuszczalny poziom hałasu w miejscu pracy, ale to jest tylko osiemnaście minut z całego ośmiogodzinnego dnia pracy. Jeżeli pewnie bym uśredniał razem z lekcjami i tak dalej, no to wtedy by ten hałas był pewnie dopuszczalny, w granicach dopuszczalnego hałasu właśnie przez, przez polskie prawo. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak, to dajcie wyraz temu w komentarzach i łapkami w górę poniżej. Ja Wam dziękuję za wizytę i do usłyszenia. Pozdrawiam, Marcin Zastawnik.